Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj nowa seria. Seria, do której gdzieś tam, że tak powiem, doszedłem dzięki osobom, które się podzieliły swoim zdaniem, także bardzo dziękuję. Chciałbym mówić serię o służbie i o darach. Gdzieś te dwa tematy myślę, że się w jakiś sposób przeplatają ze sobą. No i samo słowo służba myślę, że jest dosyć ciekawe, to znaczy ono jest takim dzisiaj słowem, które w zasadzie jest poza kontekstem pierwotnym, biblijnym, dlatego że słowo dulos i czasownik służyć, no to było takie słowo osadzone w pewnej rzeczywistości jednak niewolniczej pracy. To niekoniecznie oznaczało, że każdy sługa był niewolnikiem, ale myślę, że miało w sobie taką dosyć dla nas dzisiaj obcą cechę całkowitej podległości. Całkowitej podległości, takie poczucie tego, że do kogoś należymy duszą i ciałem, że służymy, że ktoś ma bezdyskusyjne prawo do nas. No i to są takie pojęcia obce nam dzisiaj. <clears throat> Ja myślę sobie, że ciekawe jest to, że mamy wolnych ludzi. Tutaj akurat mam otworzony list apostoła Pawła do Filipian, który jest dosyć istotny, bo dalej będzie mówić o Jezusie, że przyjął postać sługi, ale on się rozpoczyna takimi słowami. Paweł i Tymoteusz, słudzy Chrystusa Jezusa, do wszystkich świętych. Słudzy Jezusa Chrystusa. I myślę sobie, że to jest bardzo ciekawe, że jakby tej tożsamości apostoła Pawła i Tymoteusza, jego ucznia, właśnie jest to, żeby zaznaczyć to, że są sługami Jezusa Chrystusa, że jakby no jest to coś, co wybrali. To nie jest coś takiego, co wiecie, gdzieś no przyszedł Pan Jezus i zmusił ich. Nie zmusił, ale ze względu na to, że zostali wykupieni przez Jezusa Chrystusa, ze względu na to, że zostali powołani przez Jezusa Chrystusa, ze względu na to, że rozumieją, że Jezus Chrystus jest prawdziwym Panem, ponad wszelką nadziemską władzą i mocą i imieniem, które można wymienić i w tym wieku, i w przyszłym, jak mówi pierwszy rozdział listu do Efezjan. Więc po prostu jakby naturalne, właściwe, trafne wydaje się apostołowi Pawłowi swoją relację wobec Chrystusa właśnie określić takimi słowami. Ja jestem sługą. Myślę sobie, że to jest coś, co dla nas dzisiaj jest trudne, coś, co dla nas jest obce, coś, co nawet może być odpychające w jakimś sensie, jako takie uwłaczające nam, uwłaczające w naszych prawach, uwłaczające w naszym jakimś samozrozumieniu. Natomiast myślę, że w jakimś sensie to na kilku różnych poziomach. Dla apostoła Pawła to było czymś jak najbardziej trafnym. To, co powiedziałem, został wykupiony. Jest własnością Chrystusa. To, że tak wiele Chrystusowi zawdzięcza. I myślę, że to było coś takiego, co po prostu, no myślę, że w tamtych czasach zdarzało się. To znaczy, że ktoś, kto naprawdę był wdzięczny, zresztą to jest też koncepcja biblijna, zwróćcie uwagę. W Starym Testamencie mamy taką koncepcję, że ktoś może jakby zaciągnąć się w niewolę. To nie oznacza, że prawo zachęcało do niewoli, ale po prostu prawo porządkowało pewne kwestie.
Generalnie jakby prawo Starego Testamentu bardzo często po prostu uporządkowało coś, co inaczej byłoby nieuporządkowane. To jest takim trochę, myślę, że może podejściem do prawa, którego my dzisiaj nie mamy. My dzisiaj po prostu zawsze strzelamy jakby w kontekście, <clears throat> no, czy próbujemy opisać tą rzeczywistość idealną. A to jest takie prawo, no, ze względu na zatwardziałość serc. Czytamy, Mojżesz dał to prawo, czyli Bóg przez Mojżesza dał to prawo Izraelitom. I niewolnictwo w tamtym ujęciu to było czymś takim, że po prostu było zniewoleniem, było formą bycia rzeczą kogoś innego, ale do czasu, to jest pierwsza rzecz, było wykupienie, a druga rzecz była właśnie taka, że też no, było to wykupienie ziemi, rok sabatowy czy jubileuszowy, czyli była taka też jakby przywrócenie potencjału do bogactwa określonym rodom. Natomiast to, co jest ciekawe, że jest też taka sytuacja opisana, że jeśli ktoś na przykład z jakiegoś przyczyny, nie wiem, czuje się dobrze, <clears throat> czuje się dobrze traktowany, jakiś niewolnik, czuje, że to jest dobry dom, że po prostu kocha tych ludzi, że ci ludzie się o niego troszczą, że czuje się bezpiecznie, to taki niewolnik mógł, że tak powiem, szydło wsadzić sobie w ucho, oframugę i to oznaczało, że on chce dobrowolnie przynależeć do tego domu. I myślę sobie, że jest to ciekawy obraz tego, że ktoś może po prostu chcieć. Ze względu na to, że szanuje, ze względu na to, że nie wiem, że wydaje mu się to właściwe, trafne, że nie chce prowadzić życia sam, że woli wybrać coś takiego niż właśnie wolność. Chce należeć do takiego, a innego Pana. Myślę, że to wszystko jest jakimś kontekstem do tego, żeby powiedzieć, że my jesteśmy również powołani do tego, by być sługami Jezusa Chrystusa, że to jest nasze chrześcijańskie powołanie, <clears throat> powołanie obce, powołanie, którego myślę, że dzisiaj nie rozumiemy, ale to nie ma większego znaczenia, że go nie rozumiemy. Powinniśmy go jakoś sobie wyobrazić, powinniśmy jakoś go przyjąć i zrozumieć, że jesteśmy powołani do rozpoznania w Chrystusie Pana, a skoro On jest naszym Panem, to my jesteśmy Jego sługami. No i to jest pierwsza chyba podstawowa rzecz. Jeśli myślimy o służbie, jeśli myślimy o tym, że nasze życie ma być służbą dla Chrystusa, to musimy rozpoznać, że On jest Panem, w związku z tym my jesteśmy Jego sługami. To jest pierwsze podstawowe wyznanie wiary chrześcijan. Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. I no właśnie, jak to z Tobą jest? Jak Ty patrzysz na swoje życie? Jak patrzysz na zależność wobec Chrystusa? Mam niestety wrażenie, że mamy z tym problem, że wydaje nam się, że Chrystus jest takim, no właśnie, Panem niedzieli, może Panem moich nadziei na wieczność, może Panem <clears throat> do jakiegoś tam stopnia moich finansów.
Ale czy ja jestem sługą? No myślę, że to jest czymś, co pozostaje wyzwaniem. I nie mówię, że nie jest. To jest wyzwaniem, ale właściwym wyzwaniem, dobrym wyzwaniem, wyzwaniem, z którym się powinniśmy zmierzyć. Także życzę i sobie, i wam, żebyśmy dorastali właśnie do tej tożsamości, którą mamy w Chrystusie dzięki łasce i dzięki odkupieniu. Panie, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś naszym Panem. I daj nam przekonanie, że to dobrze jest być Twoim sługą, Ciebie w ten sposób wielbić i zachowuj nas przy sobie, i zachowuj nas w takiej właściwej zależności od Ciebie i przekonaniu, że to jest dobre i właściwe i szlachetne i tak naprawdę najlepsze dla nas. Z Bogiem i do zobaczenia.